Gramy chyba pick and rolla, ale już.
To jest zepsute.
Ale prawie.
Jakbyśmy to zapracowali?
Kurwa, ty, Paweł!
Ja pierdolę, chyba jednak nie łapa.
Ja pierdalam ty. Nice, ładnie. Ładnie, ale tu siekiera jest.
Dobra panowie, zmiana, poprosimy Arbit. Teraz przechodzimy do treningu Arbit.
Już tyle? Jak 15 minut miało być? O, ale zajebałem paluchem. Zajebałem w obręcz paluchem.
Możemy sobie kozłować po drugiej stronie, czy nie?
Arbit, zapraszam serdecznie, czas już leci. Działajcie.
Dobra, co? Dobra, co? Mario! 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 Dawaj!
Dziwnie się kozłuje,
Co, koniec?
Chyba ja.
Rąk nie zdążył rozgrzać.
Jak odczucia?
No co, trzy trójki? Nie, dwie trójki, że chciepał, jedną za pięć, a reszta to były wjazdy pod kosz. Ale zadowolony.
Czujesz kosz?
A jak właśnie to jest, kurwa, jak trzepnie, to jak mnie kurwa dziadek za dzieciaka. Tak.
No Ten, no i się odbiera bak, bak, a jest lewej to ten.
Co robię, to celuję tu.
Panie Bandura, jak odczucia po rozgrzewce?
No co ja kurwa, to nie pokażę mi specjalnie. Jak Messi.
Ale daliśmy szmata jebana.
Co, czekamy aż to się skończy i gramy dalej.
Jo. Tylko ja nie wiem, czy oni potem nie będą kleić, ale trzeba to ogarnąć. Ale kurwa, wyjebałem tak w obręcz.
Na mówię to samo.
Kurwa, kapitan kontuzjowany już na
Nie, ale zaraz mi zejdzie. Bo mi tak przeszyło ból.
Kurwa, Mariano!
Mariano, w tobie
Za mało czasu dali, nawet się nie zmęczyłem. Ale już mnie ciągnie Achilles, czuję. I łydka, już
Ja będę obrońcą.
Ja muszę się rozciągnąć po prostu.
Pokaż jak bronisz tylko.
Najważniejsze, żebyście nie robili, bo najwięcej błędów, jak ktoś nigdy nie grał w kosza i broni, to wy stoicie i ktoś was mija, a wy go zatrzymujecie ręką.
To przy obronie.
Bo nie możecie,
Dobra, a jak ty idziesz z piłką?
No, to twoim zadaniem najważniejsze to, żeby cały czas mnie na klatę przyjmować.
No to chodź.
No.
Więc ja mam tu stać?
Nie, nie możesz tak zrobić, nie możesz tak zrobić.
A to co mam zrobić? Jeszcze raz.
Basia, przepraszam. Dobra, super, jeszcze wszyscy. Szkoda, może szkoda.
No.
Proszę was, nie zabijajcie.
Wiemy, wiemy.
Na chatę, dobra?
Dobra, to jak macie bronić?
Ale wolę
To załóżmy, że atakujesz, tylko tak na spokojnie,
A woda dla zawodników?
Ja
Ty atakujesz no, no.
Jedzie woda dla zawodników.
A to nie możesz.
Jest coś do picia?
No musisz na klatę
Zaraz będzie
Tak.
Że jadę, a ty musisz no...
No chodź!
Nie, bo ty idziesz sobie na wprost, kurwa, jak taran.
No to, a
jak ja na przykład widzisz, że penetruję w tą stronę, to musisz się nogami przesunąć do boku. Bo wchodzisz w zawodnika.
No nie możesz go wytrącić z równowagi.
Pizdę to.
Musisz pracować w koszykówce na nogach bronisz do boku, cały czas.
Na przykład, Kumasz, jak on,
No musisz do boku podchodzić.
Jak on się wpierdala.
Jak ja jadę w tą, no to no i na klatę. No ja się od ciebie odbijam, próbuję zmienić stronę, ale nie...
Nie możesz tak.
O kurwa, no i chuj, jeszcze chwila bym nie grał.
A wiesz, że jak on się w ciebie wjebie pod koszem, na przykład będzie biegł i ty nagle staniesz mu, to jest faul przez siebie?
Najważniejsze, żeby na klatę przyjmować gościa cały czas.
Dobra, pokażę mi tylko, którego mam rozjebać w pierwszych 2 minutach, schodzę i tyle. No.
Tak mam robić, żeby Łapą.
No tak, no tak, no tak, no.
Możesz tak robić?
Żeby nie widzieli.
No bo ogólnie sytuacja jest tak, że jak masz zawodnika przed sobą, no i nie znamy ich, jednego znamy chłopa, i wiesz, że on rzuca, na przykład albo rzuci z dwie trójki w meczu, a ty go bronisz, to musisz, To stoisz cały czas i cały czas na odległości, ale machasz ręką, no.
A nie kupa, bryloczek, bryloczek.
Ja z łuka będę tego łysego krył.
No.
Ja daję.
No.
Ogólnie najważniejsze, żebyście stali w bezpiecznej odległości.
Ja sakera.
Bo jak podejdziesz do gościa za blisko, no to on ci minie, nie zareagujesz i go walniesz biodrami, jest faul. Więc musisz stać na odległości dobrej takiej, żeby ci nie zajebał na luzie, bo jak ci odda rzut z tobą, no to chuj, no to nie jest taki poziom, żeby on trafił każdy rzut, wiesz co chodzi.
No tak.
Więc jak stoisz z piłką, to nie musisz mu trzymać ręki na piłce, tylko na tyle, że jak się będzie zbierał do rzutu, to żeby nawet zdążyć mu coś tam przeszkodzić. Nie musisz go szczapować za każdym razem.
No tak. No tak.
No, nie wiem.
Tak mam chodzić w obronie, pa.
Tak, no dostawnym.
Do boku. No, na odstawno dostawny, dokładnie.
Jakbyś chodził na treningi, to byś wiedział.
Ale nie, ale czuję, że zejdzie, bo to nie jest. Zajebałem kurwa wsadę i zapierdoliłem piłką i wyjebałem. Ale...
Kurwa, ale fajnie, fajnie, fajna hala.
Fajnie to będzie.
Ej, ale na tej hali się tak wydaje, kurwa, że to 2,90 to nie jest wcale tak nisko.
Kurwa, ale niżej, tak niżej, tak kurwa.
To jest wyżej niż na hali jak coś.
Nie.
Mi się wydaje, że jest wyżej.
Ty kurwa, wiesz, gdzie wyskoczyłeś. Wyżej jest.
No, mierzyliśmy.
Nie no kurwa, realnie no ja już rzucałem na tym, no to mi się wydaje bardzo podobnie.
Nie wiem, ja tu jeszcze kurwa postaram się, ja bym chciał tu rano w ogóle przyjechać.
No bo to...
To ja bym też przyjechał.
Na 12 sobie porzucać po prostu.
Na rozrzucanie, ale tam
No.
Rano na 13.
ale jest na rozpisce, że od 12 jest wjazd na halę.
No.
Na tej, co wysłał tam w tym screenie.
I chuj, lody i tyle.
Nie, ale już jest ten, bo jest normalnie ten. Tylko wiesz, tu przeszywa cię jak przypierdolisz w obręcz, to cię przeszywa po całej ręce. Ale wcześniej wiesz, nie mogłem ten, a teraz już mam normalnie.
Dobrze będzie.
Jakby wraca ci czucie normalnie.
Ginny weźmie tego z WK.
No ale kurwa, a jak mi zapierdoli chopie w 14 minut dwie dychy w pysk, to będzie nieźle.
No to kurwa, żeby niech cię mija, no to ja ci będę pomagał.
Nie, ja mu będę dawał rzucać.
No, niech cię mija.
Wycinkę mu zajebiemy, kurwa, za piłkę.
Dzień
A bo zaraz chłopaków, kurwa, lecimy do hotelu i chuj, no i krótko. Pana z kiwką weźmiemy, paru innych. I słuchaj, kurwa, rzucisz dwie trójki i gwarantuję ci, że jesteś rozjebany. Już był świadom tego, co się wydarzy.
Kurwa, jakieś picie mogliby dać.
Zaraz będzie.
Będzie?
Tak.
No spokojnie, nasza gra.
To się jeszcze pogramy, czy nie?
Nasza gra.
No nie wiem, no bo oni jeszcze muszą ten parkiet skleić, nie? O to chodzi, że ta firma się, wiesz,
Ja jutro bym się złapał na śniadanie rano w hotelu.
Na 11.
Na 11 zjadł i od razu z rzeczami sobie po śniadaniu pojechał na halę.
Ja bym od razu jechał.
I byśmy sobie rzutówkę zrobili jakąś w dwójkach, że jeden rzuca po 5-8 rzutów, zmiana, takie, że po prostu cofnięcie się do trójki i wyjście sobie na pół dystans, ktoś ci podaje.
Obrona.
To obrona to robisz krok odstawno dostawny.
Stary, obrony bym nie robił, bo ona jest kurwa męcząca.
Robisz po kornerach. Robisz od kornera, robisz odstawno dostawny.
A nie mogę z łokcia komuś wyjebać, jak sędzia nie patrzy?
Odstawno dostawny. Nie.
No jak nie patrzę, Ja kiedyś, mnie kiedyś taki chłop w Poznaniu na meczu, jak grałem tam w szkole, na hali, mnie kurwa cały czas szczypał po plecach i po dupie i raz stałem, było tak jak masz trumnę i mieli aut z boku.
Znaczy jak nie patrzy, to tak. Możesz palca w dupę wsadzić. No. Byliście razem?
Co?
Byliście razem?
Nie, nie, nie. I staliśmy tak jakby na łokciu trumny i on stał, ja byłem tak jakby w ataku, chciałem iść po piłkę i on stał naprzeciwko mnie, a ja stanąłem tak, napiłem się jak struna, sędzia za mną pod koszem, jeden podał piłkę na aucie, a ja tak. I harę na ryj, no. On awantura, ja.
Nie, to na harać nikogo nie nacharałem, ale łokcie wbijałem w plecy.
No to jak są takie, jak są frajery, to frajerska zagrywka za frajerską zagrywkę, no.
To my też możemy harać? Mi chłop coś wyzywał matkę, pamiętam w aucie, to jak go kurwa znalazłem na drugim końcu, jak wstała, go zajebałem kurwa knockout, to nie mógł, to ale wstał.
W jakim aucie, kurwa?
Masz aut, że podnosisz
Aha, na aucie, kurwa. On ten typ po drugiej
i wyrzucasz.
Ja też w samochodzie.
stronie na aucie, ja mówię, na jakim aucie, kurwa?
I ja do niego coś mówię, a on, ta, to twoja matka. Ja mówię, no to kurwa zobaczysz. Złapałem go jak wstawał na drugim końcu, podbiegłem tylko z tego. Bum, strzał w koszy człowieku.
Ta, ty mu zajebałeś. Weź, kurwa. Ty żeś mu zajebał.
Mało czasu nam dali, mało czasu.
Kolego, ja byłem pierwszy, to byłem, kurwa.
Ta, ty, na bank.
No ja.
Wczoraj nagrywaliśmy film ten na bandzie, jakaś babka tam idzie z TVP i te chłopaki coś tam, co tam z nimi byłem na początku, na tej pierwszej aktywności, mówią, niech pani z nim wywiad zrobią, ma kanał na YouTubie, a baba mi mówi, ta, on ma kanał na YouTubie.
Ale są najważniejsze. Jesteśmy w obronie. Jesteśmy w obronie, bronimy, oni atakują, decydują się albo kończyć akcji, albo to, żeby mogło być tak, żeby shooter, a nie <laughs>
Serio? I poszła, no, ta, z mikrofonem jeszcze, on mówi, ta, on ma kanał na YouTubie, a ja wiesz, kurwa, czarna ta, taka, taka ortalionowa z Jordana, wiesz, z taką tą kangurką wsadzaną,
trzymanie, że łatwiej podać do ciebie, ja nie jakieś swojego, ale jak wszyscy robili, cały czas blisko, blisko na nogach, ręce i ochraniasz tak, żeby sobie piłkę.
Ja się mam dla was wodę, na razie jedną, ale
kaptur, chłopie, wiesz, czarna czapka, dresy, on mówi, ta, on ma kanał.
Myślałem, że żul, kurwa.
Komuś wody?
Ja.
O.
Zajebiście odjebaliście. Na chuj mi kazaliście wsady robić.
Ale...
Ale nie robi się tu tak łatwo wsadu jak na hali. Z dwóch rąk okej, ale z jednej ręki jest ciężko, ta piłka wypada.
Ktoś jeszcze?
Moglibyśmy iść tam na tą drugą stronę parkietu pokozłować, to inaczej się kozłuje.
Dzinold?
Możemy.
Kuba?
No chodźcie, bo kurwa.
Możemy porobić takie coś.
To załatw trzy piłki jeszcze ekstra i idźmy na drugą stronę, no obronę i pokozłować, bo inaczej się kozłuje.
Możemy zrobić właśnie ćwiczenia takie w obronie, że na przykład Marian mnie broni, ja mam kozła, ja stoję w kornerze i ja idę sobie na koziołku lewą ręką, on się przesuwa, ja zmieniam rękę i on się przesuwa i cały czas mnie kryje.
Albo za nim przechodzicie.
I jeden trenuje kozła, ten w obronie cały czas jakby jest przy nim, żeby...
A drugi obronę, no to zróbmy to na drugiej stronie.
No to zrobimy to.
No to idziemy.
Pokażemy tym kurwom.
Najważniejsze, że pamiętaj, żeby tymi łapami, bo dużo tak jest, teraz jak ktoś gra dla fanu na Orliku, to ręką łapie.
Jak to było? Jak był ten, co z bazuki strzelał? Kamil?
Kapitan Bomba.
Kamil? To było Kamil, pokaż tym kurwom. Jak to było? Jak on miał na imię?
Nie wiem, o czym on mówi.
No ten, co w Afganistanie kurwa z rakietnicy strzelał. Nie widziałeś takiego filmiku?
Ja widziałem, no ale nie pamiętam jak. Amar to jest encyklopedia memów.
No tam było, no widzowie, jak to się nazywało? Marcin.
Ładuj rurę!
Nie.
No tak było.
Dawaj, pokaż tym kurwom! Idziemy.
On chyba miał Marcin.
Marcin.
Marcin chyba miał.
A z czego Marcin?
No nie wiem.
Nie wiem, ja też.
Zmrożona?
Zmrożony?
<laughs> Marcin! Nie no, jutro będzie dobrze.
Dobra, chodźcie na tą drugą stronę.
Ja się czuję, że nam Gortat...
Paweł.
Paweł! Paweł! Pokaż tym kurwom jebanym! Ja się boję, że nam Marcin jutro taką zagrywkę rozpisze.